Czołem zwierzaki, dziś mamy szesnastego lutego dwa tysiące czternastego roku i czas najwyższy na garść informacji. Po pierwsze, jutro, to jest siedemnastego lutego, mój kanał oraz kanał Kemota obchodzą trzy lata działalności. To znaczy, że przez najbliższy tydzień będziemy świętować to wydarzenie, a to oznacza więcej filmów dla Was. Po drugie, jak już pewnie słyszycie, mam nowy mikrofon, jest to Samson C zero jeden U, którym dopiero uczę się posługiwać, więc jeszcze nie wykorzystuję pełni jego możliwości. Po trzecie, na ten tydzień planuję trzy streamy we wtorek, czwartek i w sobotę. Czas pokaże, czy uda się te plany zrealizować. W każdym razie wstępne plany zakładają, że streamy zaczną się od około godziny osiemnastej, skończą około dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Cóż, zobaczymy. E, w każdym razie możecie pod, w komentarzach pod tym filmem informacyjnym możecie wrzucić swoje sugestie co do tego, co chcielibyście zobaczyć w trakcie streamów. Czy mają to być jakieś gry single player, czy jakieś multiplayer, może nawet jakiś horror. Mam amnezję i mam penumbrę, których jeszcze nie ruszyłam ani razu i w sumie boję się. W każdym razie, no tak jak mówiłem, macie możliwość zasugerowania, co byście chcieli zobaczyć. Dodatkowo jeszcze na sobotę lub na niedzielę planuję małą niespodziankę. Nie wiem, czy mi wyjdzie, nie wiem, czy uda mi się to zrealizować. W każdym razie póki co nie zdradzę, co to jest. To, to chyba wszystko, co bym chciała wam przekazać. Nie przychodzi mi nic więcej do głowy w tym momencie. No, także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!
Bullshit. That's not what really happened.